Ładnie się ustawić, rzędami. Nie mam megafonu, to nie znaczy, że nie można mnie słuchać.
W tej chwili znajdujemy się w kasynie Donnersmarcków. Ten obiekt nie powstał jako teatr, ale jako kasyno właśnie z salą rautowo-widowiskową. Są w Zabrzu osoby, które pamiętają, kiedy ta podłoga tutaj była płaska, nie było amfiteatralnej widowni i kiedy teatr zaczynał tutaj swoją działalność, to bywało tak, że najpierw były krzesła i coś się działo na scenie, albo odwrotnie, a później trzeba było wszystko to szybko zlikwidować i postawić ring, ponieważ odbywały się tutaj walki bokserskie. A na dole z dołu dochodziły dźwięki pracującej wytwórni wody sodowej, bo to wszystko razem pracowało na rzecz huty Donnersmarcków. Tak było jeszcze w latach 50.
Się Szymon Wiechoczek, jestem koordynatorem pracy artystycznej teatru. Będziemy fotografować zaplecza Teatru Nowego, scenę, widownię, elementy maszynerii teatralnych, garderoby, budynek z zewnątrz, okoliczne budynki. Historię tych budynków przedstawi pan Dariusz Waleriański, a u nas w teatrze oddajemy Państwu obiektywom i sprawnym oczom nasze wnętrze, zabytkową sztukaterię oraz wszystko to, co Nasi konserwatorzy zabytków uczynili dzisiejszym z tego, co było dawniejsze.
Ja mam na imię Magda, przyjechałam z Katowic, daleko.
Bartek i również z Katowic.
Jak wam się podoba dzisiejszy foto dej? Byliście już na jakichś wcześniejszych?
Byliśmy na, nie wiem, który to był, w elektrociepłowni.
Elektrociepłowni w Bytomiu i było fajnie i teraz myślę, że też jest fajnie.
Ja nazywam się Adrian Kordas, przyjechałem z Będzina. Najbardziej jestem zainteresowany właśnie w tych podziemiach, czyli tym, czego na co dzień normalni widzowie nie widzą, garderoby, pomieszczenia, w których przygotowują się aktorzy.
To, co się fotografuje, oprócz tego, że wiemy, że dzisiaj fotografowaliśmy teatr, który jest związany z rodziną Donnersmarcków, to trochę historii w pigułce o tym miejscu.